Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. A w tym odcinku zrobimy sobie nowy Skybase, sobie zrobimy. Więc zachęcam do zostawienia łapeczki w górę, subskrypcji na kanale z dzwoneczkiem, do po więcej. I my już widzimy się za chwilę w filmie. Jeszcze po drodze chciałbym was poprosić o zostawienie łapeczki do góry, subskrypcji na tym kanale z dzwoneczkiem. A ja już się nie przedłużam, chyba lecimy już do challenge'u. Dobra, także my już w gierce. Yy, ja bym sobie wybrał... Znaczy polecimy tutaj. Tam będzie dużo maców. I pozbieramy sobie jakiś looting. Poduszki by się przydały. Jak nie poduszki, no to parasola. Oby nam się udało. No liczcie. A może na casuala się nie skapną, takie boty grają. Dobra. Widzimy się już za chwilę. Dobra, także my już wylądowaliśmy. Eee, bym sobie na razie P M A. Nikt tu nie poleciał. I po prostu... Sorry, zaraz kichnę chyba. Ech, dobra, nieważne. Zaraz po prostu wam zrobię cięcie, jak już będę miał wszystkie materiały i T P i chyba i T D. Dobra, no to się już widzimy, jak będę miał materiały, albo będę już zaczynał budować. Zobaczymy. Także jeszcze chciałbym powiedzieć wam, że jeżeli ktoś nie oglądał odcinka w tam, który y, miałem jaki kill-off, taki skin do broni, to zapraszam, macie w drugiej linii opisu. Y, wrzuciłem go wczoraj i myślę, że możliwe, że będę regularnie tobie tak wrzucał codziennie odcinki z Fortnite'a. Jak chcecie jakieś odcinki z Fortnite'a, na przykład na jakiś temat, o ktoś do mnie wali, na jakiś temat chcecie, no to piszcie w komentarzach propozycje, to będę czytał. Jak najbardziej. I czekaj, ja, ja tu jeszcze wyjaśnię chłopa. Yy, gdzie on jest? B T W. A, tam jest, dobra. Nie będę marnował maców. X D. Dobra, te czwórki challenge. No, ale nie pykło, dobra. Byczku. Puf. Byczku, byczku. Chodź, chodź, chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, chodź, chodź. No ja też cię kocham. Jezu, już myślałem, że ginę. O! Dobra, niepotrzebne to było, ale widzimy się dalej. Także my znaleźliśmy poduchę. Leżała se tu X D. Yy, ja jeszcze pozbieram macy, bo strefa już idzie, ale od następnej się może będziemy budować. Zobaczymy, na razie jeszcze, jeszcze zmieniam, zbieram kamień, zaraz będziemy zbierać metal i zaraz będziemy zaczynać budować nasz skybase. Jeszcze wam przypomnę zostawienie łapeczki do góry, subskrypcji na tym kanale z dzwoneczkiem.
Jeśli ktoś nie obserwował mnie na Instagramie, w pierwsza linijka opisu to jest nasz Instagram. Trzecia linijka opisu to będzie mój na przykład serwer Discord. Czwarta linijka opisu to będzie strona internetowa naszego teamu, czemu by nie. I zaraz będziemy zaczynać Skybase. Jeszcze pozbieram trochę metalu po drodze, kamienia. I widzimy się za chwilę. Może mieliśmy unikać fightów, ale ja też chcę, żeby ten odcinek nie był za nudny dla was. Może się tego dobijemy sobie, tego. <laughs> Pozdro. A ten drugi... Ten drugiego nie widzę. A tam się kampi chyba. No parasolkę też sobie weźmiemy. Dobra, e, daj mi się leczyć apteką. Mam nadzieję, że mnie nie widzisz. Nie widać mnie. A, dobra, idzie tutaj. Jest za tym drzewem, nie? Jak nic. Dobra, leż. Pozdro, pozdro, YouTube. <laughs> A ja się tu uleczę jeszcze. O, tu się leczę. Albo stwierdzę, że się nie będę leczył, bo apteczka mi się przyda do... Yy, do Skybase'a mi się przyda strasznie. Bardzo... O, co jest? O, macy, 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 macy. O, dobra. Macy dostarczone, ty. Możemy teraz budować razem ze strefą, myślę. Dobra. Ustawiamy się do Skybase'a. Myślę, że już wam nie będę ciął, ale teraz wam... Yy... O, tam się klepią, jaki gruby fight. Ło, oby... Ej, mogą mnie zauważyć. O kurde. Ej, chyba idę trochę w prawo i zacznę dopiero wtedy budować z prawej strony, bo się trochę boję, że oni mnie zauważą tak szybko, a to by było złe. Dobra, to ja wam teraz będę yy, po prostu zrobię wam cięcie, kiedy będę już się budował i znajdę sobie jakieś miejsce. Dobra, my już mamy wybudowany Skybase. Zobaczmy sobie tam, gdzie jak to wygląda. Wow. Jo. Dobra. Jak to sztos wygląda. Idziemy trochę. Za, zaatakuje nas. O, ale perfekt. Ale to jesteśmy totalnie perfekt. Huu. Ale czekajcie. Nie, dobra, nic nie próbuję, bo się boję, że spadnę. Albo... Nie! Jezus Maria. Chcę tak zrobić.
Nie, dobra, nie, nie robię tego. Bo się zeskli- zeslizgnę. Dobra, zbuduję sobie dla bezpieczeństwa. Dobra. Teraz już będę mniej ciął filmu, bo chcę, żebyście wszystko widzieli, czy spadnę, czy nie spadnę. <laughs> Dobra, poobserwujemy sobie może. Dobra. Zostawcie łapkę w górę. I zobacz, zobaczymy, czy wygram. O, tam jest jakiś gruby fajcik. Czekaj, widać to? O, tam się bili, a ja byłem tam. Kurde. Ale matsu mi wystarczy, to akurat się o to nie boję. Yy, tam się klepali, albo się klepią. Nie, ale chyba wetnę, bo utnę coś chyba nie ma co robić. Słuchajcie, ktoś nas skolapsował. Najgorszy knut. Nie, no najgorzej. Patrzcie, ktoś nam podburzył to. No jaki knut najgorszy? Jaki knut? Kurde. Mam pomysł na kolejny Skybase, ale na pewno zagram sobie jeszcze jedną rundkę. Kurde. Musimy spieprzać do strefy. Wiecie co? Pójdę sobie tutaj i zacznę budować koło zalewu, bo tu raczej mnie mało osób będzie widzieć. Nie, tam jest zrzut. Tam się klepią, to ja idę jak najdalej. Kurde, może jeszcze spróbuję, ale ja mam inny... Znaczy nie mam, nie wiem, czy wystarczy maców. Dobra, pozbieram jakieś drewno jeszcze. No jaki knut najgorszy, no. Ah. Dobra, jeszcze pozbieramy mac sobie może. Czy dobra, następna runda będzie lepsza. Znaczy nie wiem, czy będzie lepsza, więc może jeszcze spróbujemy jakiś spróbować chociaż, no Jezus, nie mówię, że uda nam się. O! Albo teraz ze strefą byśmy poszli. Ej, ideolo. Dobra, spróbujemy. No trudno, no wiem, że mi się chyba nie uda, bo maców. Nie no, macy mi wystarczy, no bo z tego, co mi tam zostało kilkaset drewna, jak budowałem się z dziewięćset, znaczy z tysiąca. Z tysiąca, no to mi raczej powinno wystarczyć, no ale tu jest za dużo build, build fightów, żeby się tutaj budować. Dobra, widzimy się już, jak już coś pozbieram lub o, grzybka se wezmę. Lub ktoś mnie zaatakuje, chyba się healnę apteczką. Nam się tutaj udało coś stworzyć, ale wątpię w to, że się to uda. Bo oni nie są głupi, żeby nie zauważyć człowieka, który się dopiero przed nimi buduje. Dobra, przyspieszmy to. Zrobimy tak.
No, skolapsował chyba. Nie, nie skolapsował. Dobra, ej. Ej, uda się chyba. Ej, guys. <laughs> To się uda, ty. Ale nie, no szczerze to chyba wątpię. Usunę to. Dobra, uleczę się apteczką. Ej, no skolapsował. Najgorszy knut. Kurde, knut najgorszy. Ajajaj. Dobra, teraz już wiedzą. Na pewno już wiedzą. <laughs> Kurde, ale <laughs> powiem szczerze, miałem już nadzieję, że to się uda. Dobra. Dobra, to my dojeżdżamy tego Zbyszka. Ojej, coś. Dobra, masz opie przebudowanko, masz daszek. Moja ścianka. Aha, przemienisz sobie, dobra. Dobra, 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 Jezus. Co ja ci zrobiłem? O! Myślałem, że mnie heavy sniper trafi tamten. Knut najgorszy. Dobra, leżysz, gościu. Palwroty! Kurde, dwadzieścia trzy H P, no mógłbym to wygrać. Ale dobra, zobaczymy, kto kogo zabije. A myślę, że piłkara w strefie zginie. <laughs> Ja nie wierzę. Dobra, to zagram sobie jeszcze jedną gierkę. Może się nam uda. Uff. Albo jednak już ten odcinek ma trochę jedenaście na piętnaście minut, a jeszcze plus ścięcia. A myślę, że robicie takie krótkie filmiki. Myślę, że to było na tyle w tym odcinku. Zostawcie łapkę w górę. Subskrybujcie ten kanał z dzwoneczkiem. I jeśli chcecie, na przykład kolejny Skybase, ale na przykład z czymś, na przykład, nie wiem, na przykład z duo partnerem, że on będzie... O, że patroluje. Patroluje kolegę. Albo nie, nie, nie będę trollował, bo to głupie. Zrobimy sobie po prostu we dwójkę Skybase. A yy, zostawicie tutaj pięć łapek w górę. To robimy Skybase z kolegą moim. Normalny, na dwie osoby. Może uda nam się we dwie osoby, może nawet wygramy, więc łapka w górę, sub z dzwoneczkiem i do zobaczenia. Siemanko!